Cześć Wam! Dziś zabieramy Was do Movenpick Resort Soma Bay, luksusowego pięciogwiazdkowego hotelu w Egipcie, który zachwyca elegancją, nowoczesnością i idealnym położeniem nad Morzem Czerwonym. Movenpick Resort Soma Bay to raj dla miłośników relaksu i aktywnego wypoczynku. Hotel znajduje się bezpośrednio przy szerokiej, piaszczystej plaży, oferując gościom leżaki, parasole oraz bar plażowy. To idealne miejsce na podziwianie malowniczych zachodów słońca i kąpiele w krystalicznie czystej wodzie. Obiekt dysponuje aż 4 basenami, w tym jednym z podgrzewaną wodą oraz imponującym aquaparkiem Splash Mania ze zjeżdżalniami dla dorosłych i dzieci. Fani aktywności sportowych znajdą tutaj korty tenisowe, siłownie, sporty wodne oraz możliwość uprawiania windsurfingu. Dla najmłodszych gości przygotowano specjalne strefy zabaw, miniklub, animacje oraz mini-disco, dzięki czemu zarówno dzieci, jak i rodzice mogą w pełni cieszyć się wakacjami. Hotel oferuje bogaty wybór restauracji z kuchnią międzynarodową, orientalną oraz włoską. Na gości czekają eleganckie wnętrza, świeże owoce morza i wykwintne desery. Dodatkowo osoby szukające pełnego odprężenia mogą skorzystać z centrum spa, gdzie dostępne są sauny, jacuzzi, masaże oraz łaźnia parowa. Movenpick Resort Soma Bay to idealne miejsce zarówno na rodzinne wakacje, jak i romantyczny wypoczynek we dwoje. Bliskość lotniska w Hurghadzie, wysoki standard obsługi oraz szeroka oferta rekreacyjna sprawiają, że hotel jest jednym z najlepszych wyborów na wypoczynek w tej części Egiptu. A jakie są opinie gości? Większość podkreśla czystość, piękny teren hotelu oraz fantastyczne jedzenie. Niektórzy wskazują na brak muzyki na terenie hotelu i nieco monotonne śniadania, ale ogólne wrażenia są bardzo pozytywne. Podsumowując, jeśli szukasz eleganckiego hotelu przy plaży, z aquaparkiem, animacjami oraz bogatą ofertą sportową, to Movenpick Resort Soma Bay spełni Twoje oczekiwania. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym hotelu i czy chcielibyście spędzić tutaj swoje wakacje. A jeśli szukasz więcej inspiracji na wymarzone podróże, subskrybuj nasz kanał Odkryj Wakacje. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.